Taki byłeś do przodu? Taki byłeś do przodu? No to chodź za kontener, no chodź. Wybiję ci jedynki, połamię ci kciuki i zobaczysz, jak będziesz wyglądał. Jak paczka z DHL-a.
Przykro mi, kiedy do mnie strzelasz, kiedy jesteś taki dokładny, tak nie rób mi
Kamera wam nie działa.
krzywdzie, bo boli mnie serce, boli mnie, nie rób mi.
Jesteś Rumunem. Zachowali się, kurwa, jak najgorszy sort zwierząt.
Weź tu zjedź, tutaj.
Moje życie. ZNTX 1337 1 Dycha podbijasz do ziomka i MT gościu znaczy
I wsiądź i wypierdalaj tam, bo ci jebnę. Dzień dobry, jest problem. O, patrz, i tutaj przyjechał taki koleś, hamował i coś tam do mnie mówi i mi wpierdolił. I dokończę. I mnie uderzył. I ja chciałem mu oddać, ale mówię, nie, nie, to jest niezgodne z prawem. I nastawiłem drugi policzek i gdyby mnie z pięści uderzył, to jeszcze pół biedy. A on mnie uderzył nogą, a potem samochodem mnie przejechał delikatnie. Ja to wytrzymały chłopak jestem, bo kiedyś tata mnie bił sztachytą, bo ja ze wsi tutaj jestem, tam z Lubonieczka. Dycha. O Jezus! A bo my pod prąd jechali! Też tak masz, że jak mówisz, to ci do mordy leci woda?
Jesteśmy już w drodze. 10 5 na was.
Też tak mam, ale kask mam. Trochę ogranicza.
Jezu, ja mam klaustrofobię, a jadę w tym. Dobra, szybko dodaj gazu lepiej.
O, łysy też jestem.
O, pan też nie ma włosów. Wypadły czy się popsuły?
Nie. Popsuły się, popsuły.
Ja też mam całe popsute. Kiedyś mówię do nich, czemu nie rośniecie? A i nie rosły dalej. Dycha.
A jak u pana jest z pracą w stresie?
No ja cały czas w stresie pracowałem, bo ja kiedyś, zanim zacząłem właśnie pilnować tych krów, to ja jeździłem z takim bykiem Eliaszem, taki byk z rogami, na krycie tych krów. Ja musiałem łapać go za ciuloka i wkładać w krowę. O, w ten sposób. Tłumaczyłem mu, że nie w tą dziurę nawet raz.
Okej.
Co ty robisz, Eliasz? Nie w tą dziurę. <laughs> On pchał. Głupi. Dycha. Mogę się zobaczyć? Moment.
Tutaj pan ma radio.
<laughs> To ja. Stróż prawa. <laughs> Wyskakuj z tego auta, bandyto. Dobrze, dobrze było. Będę trenował charyzmę. Dycha.
My w Sandy Shores. No i zgłaszamy tak o, ja ci pokażę. Wiktor 08 plus 1 plus 1 76 na 10 72 72 ETA 2 minuty, 2 minuty.
Wiktor 08 plus 1 10 6 10.
No i tak, po kolei.
To była cała komenda?
1076 to jest... Tak.
Dycha.
O, traktor.
Gdzie?
Zobacz.
<gasps> Jezus, Zetora mają.
Traktor tutaj. Kurczę, fajny, co?
Śliczny. Na pewno ma klimatyzator w środku, dwa przyczepy na naczepę i na pług i do tego jeszcze ma, no chyba Michelin opony ma. Widzę właśnie. I podwójny komin, Boże! Tam jest mikrofala pewnie nawet w środku.
To lepszy niż twój Luksus?
No nie no, mój to jedyne co ma to dach. Z tych takich ekskluzywów.
42 plus 1, 10, 76 na szpital z poszkodowanym obywatelem.
A silnik?
Jaki silnik? Sąsiada. <laughs> Mówił, że dobry, ale czasami nie odpala.
Sąsiad ci pożyczył?
Dycha. Strzały słyszałem!
Strzały mamy, wyciąga pani broń.
Jezusie święty! Ja tylko nigdzie... Jezus!
Szybko, szybko, szybko.
Stój, bandyto!
Kurwa. O. Kurwa, ale ranny jestem trochę. Kody, dawaj, lecisz.
Trafiłem go, leży jeden, jeszcze jeden! Dobrze, padł, widziałem! Podbiegam! Przewróć w przód! Gdzie oni są tu? Wszyscy nie żyją. Dycha.
Ale SPD, zatrzymaj się. Jakąś łódkę skombinujcie i dołączcie do nas, jest ich trzech.
Niech pani oficer prowadzi tutaj 1080 z lądu. Ja już jestem na suszarku, tylko muszę skrócić
Ale to jest dym.
Zatrzymaj się, LSPD.
odległość.
Zatrzymaj się, LSPD.
O!
Mamy strzały kod zero.
Strzela!
Strzelaj do nich, wal do nich, wal do nich.
Dobra.
Wal do nich, kurwa.
Uważaj!
Wal, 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 wal. Kod zero, kod zero.
10-4.
Wal, ile w lesie, ile w lesie, ile maszyna dała.
Nie, nie, ja uniki robię. Głową.
Dobra, dobra. Kurwa. Teraz to i nas gonią.
O, chyba mamy ciepło.
Trzeba wsparcie, wsparcie.
Cały czas płynę.
Wal, wal, wal.
Jezu. Oni chyba chcą nas postrzelić.
Dobra, dobra, dawaj. Chyba ta. No spokojnie, spokojnie. Póki na lot nie wyjdą, jesteście bezpieczni.
Jak najszybciej wsparcie potrzebne.
Musimy się zamienić, bo nie mam amunicji.
Zatrzymaj się LSPD. Dobra, zamyka szybko. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja już gotowy.
Dawaj. Dobra, płyń, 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 dawaj.
Oni nie mają szans.
Proszę.
Ła!
Co?
Pysk dostałem! Nic się nie stało!
Oni są na tej żaglówce, tak?
Dawaj, dawaj. A no, na łódce są.
Tak, na tej motorówce.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jezu, co w papy, całą gębę zakrwawioną.
Kurde, co jest? Dawaj, dawaj, prawo, prawo.
O nie!
O kurwa.
Skała! O!
Jezu święty.
Moment, płyniemy już!
Stójcie, bandyci!
Trzymaj się, LSPD. Stójcie.
Nie macie gdzie uciec!
Jesteśmy ciągle na wybrzeżu, Ała, kurwa.
Obrysał nas. Zbyt duże uszkodzenie!
O, mamy 10, 10, 50.
O nie! Dycha.
Jeszcze raz, dobranoc.